Siemano, z tej strony Mateusz Play Games. Czekajcie, czekajcie, czymś mi tu pachnie? Pachnie mi dobrym wynikiem. Caterhama, zaczynamy tryb kariery. Powrót po miesiącu. Zielona strzała. Czas na jakieś dobre punkty. Startuję z 10. pola. Liczę na pierwszą piątkę. Ja no żartuję. Liczę na <laughs> punkty, po prostu punkty kolejne. Ostatnio Niemcy to był jeden wielki wypał. Czyli mój spin i zakończony słabym wynikiem wyścig. Dobra, 10. pole startowe, przede mną Kimi Raikkonen, Perez, Button. Poszli! Aj, start jak zawsze z chuja wzięty. Dawaj, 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 dawaj. Za Felipe. Uuu. Komu oddać? Okej, oddałem już. O ja, 9. pozycja. Ups, z kimś tam z Kimim właśnie. Kimi, puść mnie. Ale mnie tłuką, tłuką, tłuką go. 8. pozycja, nieźle. Trochę zaszarżowałem na tym pierwszym zakręcie. Dawno bardzo nie grałem w F1, także nie śmiejcie się ze mnie, bo puściłem AOR, opuściłem Ligę u Króla i mało jeździłem ogólnie. Także pierwsze 3-4 okrążenia muszę mieć wyczucie. Dlatego, wiecie, Caterham jest tak szybkim bolidem. Ja muszę mój mózg ogarnąć do jego prędkości. Jest tak nadsterownym tym bolidem. Okej. 8. pozycja, już mi uciekają. Na legendzie oczywiście Fuli. Zbliżam się, zbliżam się. Nie lubię tego toru, przyznaję się bez bicia. Nie ogarniam go, nie lubię. Wow! Dawaj, dawaj za Kimi, <laughs> ale strąciłem slajda. Ale Fuli, pamiętajcie, to nasz polski fighter, Mateusz Fułek. Tak jest. Nie da się, choć będzie blokował kit, ale za dużo gazu dodałem. Niestety ja jeżdżę bez trakcji, to jest odczuwalne na wyjściu zakrętów. W tym bolidu na pewno. Po prostu ciężko się nim rusza z takich wolnych zakrętów. Trzeba w środku zakrętu już dodać gazu, to ten bolid tył. Nie czuję. Jesteśmy po Grand Prix Monaco.
Jojego, co ja robię tu? Uuu, co ty tutaj robisz? Boli tańczy makarenę. Co ty mi pierdolisz? Uuu, no ja nie mogę go uspokoić. Pokaz jazdy. Agresywna jazda. Jestem przyczajony do jakiegoś Red Bulla czy coś. Przyklejony jak klejem jakby do toru. A ten bolid, no, sklej, ale jakiś taki pięcioletni, nie? Taki słaby, wyschnięty. Tak się trzyma ten bolid. Boję się dodać gazu, dobra, dodaję. <laughs> Ale to na kolejku. Już DRS mają. Oszczędzam paliwo. Oj. Coś. Ale blokuję stawkę nawet najwolniejszych. Muszę znaleźć tempo. Wszyscy kciuki, ręce w górę, cycki w górę też. <laughs> Po tym powrocie muszę ogarnąć się z tym bolidem, bo za bardzo nie chcę mnie słuchać. Jeśli widzicie to nawet. Ale mi uciekła stawka. Trzecie okrążenie dopiero. Moje głupie błędy. Ja pierdykam, to się nie da jeździć. Spróbujcie sobie. Legenda, Caterham i Węgry. Jest bosko. Prawda.
Samochód z tyłu ma całą sekundę straty do ciebie.
To nie chce się prowadzić. Ale nie będę narzekał, będę walczył, jak ja zawsze to robię. Wow. Dziękuję za ostatnie dwa filmiki, za te łapki w górę, to naprawdę jest fajne.
Raikkonen
Motywujące do dalszego nagrywania.
okrążeń.
Miałem lekki kryzys z nagrywaniem, jakoś, nie wiem, nie miałem czasu, chęci, ale znowu są. Znowu chcę pokazać, że umiem jeździć. Właśnie <laughs> za bardzo w tym wyścigu tego pokazać nie mogę. Gdyż ten bolid nie ma kompletnie przyczepności. No, w następnym sezonie na pewno do jakiegoś lepszego pójdę. Co sądzicie? Jakiś Lotus, Mercedes, coś w tym stylu. To będę mógł walczyć. Jeśli będą mnie chcieli oczywiście, bo Tryb Karier tak działa, że musi mi zespół złożyć ofertę. Jak mi nie złożą, no to zostanę w pięknym, zielonym Caterhamie. Prawie ustawienia może jakieś znajdę na niego. Chyba się nie da. Sądzę, że się nie da. Ostatnio się wkręciłem trochę w Lola. Wiem, wiem, śmiejecie się z Lola, że to jest głupia gra, ale mnie jakoś, nie wiem, wkręciło ostatnio. Sobie tam pykam ostatnio w Lola.
Muszę jeszcze tam mafię pyknąć. Gothica. Gothica, nie wiem, nie mogę nagrywać Gothica, bo jak mnie wkręci, to mam cały dzień z głowy. Wow. Może Minecraft? Nie no, ja Minecraft nie za bardzo na razie. Może kiedyś. Zobaczymy. Mi już opony już mam dosyć. Co mam zrobić teraz? Piąte okrążenie. Yeah. Tragiczny będzie wyścig. Czuję kataklizm jakiś. Muszę oszczędzać opony. Nie mogę. Już trochę przewagi zrobiłem.
Wygląda na to, że DRS nie działa. Chłopaki już nad tym pracują.
DRS się zepsuł się. A tak nie użyję, nie mam. Na kim? Jak z 10 sekund przede mną Perez. Po Grand Prix Monaco widać, że Mercedes już mamy po sezonie. Sezon skończył się już w Monaco. Bo ten tor mógł jedynie jeszcze pokazać, że Mercedes ma problem z przyczepnością. Dublet Mercedesa. Jaki problem z przyczepnością? Chyba mają za dużą przyczepność. Silnik najlepszy, wszystko najlepsze. W sezonie niestety, gdzie walka, a nie wiem, Red Bull też. Wow. Wow. Jadę następnym. Ała! Ała, ała, kurwa. Wódko ty, Finlandia. Ale tam się wyprzedzają za mną. Chyba na mnie też się czają. Zderzcie się, zróbcie safety car. O, Grosjean! Roma Grosjean zaś spina! <laughs> Ja, żółta flaga. Zielona. O, już opony mają dosyć. Opony mają dosyć. Oficjalnie to mówię wam. Z moich przeżyć teraz. Piękne są. No i oczywiście biedny ten Kimi Raikkonen. Monaco, ale tu nie biedny, bo mnie chce atakować ciągle. Ja mu się nie dziwię, bo jadę jak czołg. Po prostu dowieźć do boksów ten bolid. I ja jego.
No na czwartym biegu. Co mi spina zaliczyć. Pastor Crash Maldonado. Za mną jest. Brakuje prawie całą stawkę. 18 sekund. Wow! Nie wiem, czy on mnie puknął, czy co się stało, chyba opony mają dosyć.
Bolid przed nami jest wolniejszy w sektorze drugim. Spróbuj go wyprzedzić.
Patrzcie, co się dzieje. Tak jeszcze nigdy nie miałem. Jo! Weź się zróbcie safety car jakiś, bo ja mi opony nie wytrzymają, no. Dwa razy bez punktu z rzędu.
Na kolejnym zjeździe do boksu.
Lipa. Dobra, panowie, szybki pit stop, szybciutki. Raz, dwa. Raz, dwa. I hopa.
Teraz jedź. Tor jest czysty, tor jest czysty. Nie możesz już zjechać do boksu, więc dbaj o opony.
Dobra.
Mamy paliwo w zapasie. Powinieneś rozważyć zmianę mieszanki na bogatszą na następne kilka okrążeń.
Jedziemy.
Następny bolid wyprzedza cię tylko o 10 sekund.
10 sekund przede mną. Jedziemy, lewy, prawy. O.
Naprawiony i jest gotowy do użycia.
No, DRS mi naprawili nareszcie. Pyk. Pyk. 9 sekund. Do pika. <laughs> Że jestem ostatni w ogóle. To jest szok. Dobra, KRS, cały KRS. Zdążyłem. Oni jeszcze nie zjeżdżają? What the fuck? Ogólnie teraz jestem na miejscu Caterhama. A i co się dzieje z tym bolidem? No i jedź, że ty. Ty chcę ciągle uciec. Gazu tam siebie Paweł, dawaj. Fuli, pokaż, że jesteś najlepszym kierowcą. Że Caterhamem potrafisz zdobywać podia jak w Kanadzie. Pokaż.
Co się będziesz? Jakiś Caterhamami będziesz walczył? Z Marusią? Pyk. Tak jest. No i ostatnio ruszyła liga też u króla. Mam 100 punktów. 4 grafy z rzędu wygrane, a później opuściłem. Sprawy prywatne. O, już go gonimy. A że mi reszta stawki nie wyprzedziła. Dobra, jest, dobrze jest.
Samochód przed nami oszczędza paliwo na koniec wyścigu.
Cyk. Niech se robi co chce. Musimy coś wyprzedzić.
Paliw przed tobą jest
Nie, nie.
nieco niższa niż normalnie.
Crash Maldonado. Już go nie wyprzedzę. Chyba nie będzie dzisiaj punktów. Gdzie są Button za mną? O. Jest ciężko. Muszę się skupić trochę na jeździe. Bo nie dobrze mi idzie teraz.
Miej świadomość, że masz 1 sekundę przewagi nad samochodem z tyłu.
Już mnie gonią wszyscy, a tam Big na mnie pracuje. Jeszcze nie zjechał. Muszę wyjechać na twardy. Już mi uciekają, no nie.
Bolidów, uważaj na tych wyjeżdżających z boksu.
11. Lipton, Lipton, T. Lipton jest lipa. Baton. Dawaj, Fuli. Odważnie. Ty kurwa, brudasie.
Jaki czas. Podsterowność. Próbuję do jego podmuchem wyciągę. Pastor. Walka, punkcik. Fuli, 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 co za manewr. Oj.
Masz mniej niż sekundę z przodu.
Ała!
Spróbujmy go wyprzedzić w strefie DRS.
Próbuję.
Okej, osiągasz Dajesz tempo wyścigu.
Próbujemy, próbujemy.
Charles wjeżdża na pas serwisowy w boksie.
I... Tak jest. Mam znowu DRS. Udało się.
Wskoczyłeś na dziewiąte.
Jest dobrze, jest 9. pozycja. Udało się przejść Pastora Maldonado. Ale przede mną już jest coś daleko. Moje opony znowu. Tańczą labado, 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 tańczymy. Mają dosyć. Po prostu mają dosyć moje opony. Już mają... Z tymi oponami mam problemy w tym sezonie niesamowite. Nie wiem już co robić, jakie techniki używać. Próbuję jechać jak najpłynniej. Jak najszersze zakręty biorę, jak sami widzicie, ale opony dalej kwiczą. Ta, jeszcze szybciej. Jeszcze co, może frytki do tego. Masakra, jakieś klimat tempo.
Bolid za tobą jedzie na średnich obrotach.
Następna jest chyba Belgia.
Bolid za tobą jedzie na średnich obrotach.
W Belgii może być nieźle. Okej. O nie! Prawe lusterko, prawe lusterko, prawe lusterko. Nie, nic. Pastor, pastor, pastor. Uspokoił się. Jeszcze Williamsie. Teraz w Lotusie. Który słaby ma bolid. No, Grosjean z Marusią, że przegrał. Wygrał przez to, że Bianchi miał karę, nie? To jest masakra, żeby Lotus w jednym sezonie stał się takim słabym bolidem. W tamtym sezonie walczył o zwycięstwa z Kimim, Raikkonenem i z Romanem. Korea, nie Korea, Węgry, a teraz szkoda gadać. Naprawdę żal mi tego zespołu, bo on jest po prostu już na skraju bankructwa, już ma prawie że ogłoszoną plajtę, już tam ktoś chce ich wykupić. Już nie jest dobrze, jak takie są manewry, już taka gadanina o sprzedaży zespołu, to znaczy, że jest źle. Odchodzą inżynierzy, mechanicy, Boullier uciekł, tam pełno tych Allison, ten od silników. Już nie jest dobrze w tym zespole.
To widać w tym sezonie. Że bolid mają na poziomie, nie wiem kogo nawet. Trochę lepszy od Marusi. Grosjean z niego wyciska siódme poty tylko. Maldonado, o widzicie, nawet go nie wyruszył do Grand Prix. Ktoś mnie bierze. Nie, nie dzisiaj. Czyściutko próbuję. Tak jest. I dobrze. Wow. Fajnie się tak walczy sobie bolidem, ale nie aż co zakręt. Ale za mną wow, autostrada. Tak samo Ferrari. Słyszałem, że chcą zapłacić miliony za Newey'a. Tam 30 milionów euro, ale Newey nie chce się przeprowadzać z rodziną i z synem do Włoch i to jest problem i myślą, czy nie wykupić fabryki Toro Rosso może. Bo Toro Rosso chyba ma też jedną jakąś tam fabrykę w Anglii. Zespół testowy to był, chcieli, nie, wykupić chcieli, co oni chcieli wykupić? Caterhama, sorry. Przepraszam, co ja mówię. Chcieli wykupić Caterhama i zrobić z niego zespół jak Toro Rosso. Też słyszałem takie plotki. Żeby móc testować i mieć fabrykę w Anglii. Tam mógłby sobie pracować Adrian Newey, analizując i dawając Ferrari wskazówki do Ferrari. Oj! Co za odważny Pastor Maldonado. Nie dziś. Jeszcze trochę. Oj, wpadło mi coś do oka, naprawdę. <laughs> Czuję się jak... Oj, Lewis Hamilton. Okej, już jest okej. Czuję się jak Lewis Hamilton w Monaco. Maldonado spadł. Te szykany, nie wiem, tu się o... Już traci tył. Także dużo jest plotek, ale nie no, jak mówiłem, Mercedes już ma mistrzostwo. Niestety lub stety. Chcecie więcej kariery? Piszcie. Wiem, że na razie tylko się bronię, ale jak przejdę do dobrego zespołu niedługo, to będzie naprawdę się fajnie działo. Będę walczył nie z tymi Hülkenbergami czy Ricciardo, tylko jakimiś lepszymi bolidami. Ale chciałem pokazać, że da się na legendzie nawet dobrze jeździć takim bolidem typu Caterham.
Powoli mogą być, bo teraz będzie przerwa jakby zimowa, raczej letnia w tej grze. Kiedyś dostałem propozycję z Ferrari nawet w karierze. Jeżdżąc w Sauberze z Nico Hülkenbergiem. Jeszcze trochę. Ja się boję opony najbardziej, nie? Opony to są tragiczne już w moim wykonaniu. Ta lewa przednia to już... A. Bo już będzie z dziewiąte okrążenie tej opony. Muszę się wlać w zakręty. Prawy. K. Nie no, <laughs> ja się boję dać gazu. Tylko ja i Hülkenberg w sensie trochę przewagi mamy. Kimi nade mną 22 sekundy. Nieźle. Niebezpieczna jazda. Próbuję poprawić jakość trochę filmów, żebyście mieli jakość ekstra HD. Nie dojadę. Trzy okrążenia jeszcze. Moim zdaniem nie mam szans na tych oponach. Trzymajcie kciuki. Nie wiem, no to opony już mają dosyć. Baton z 10. O, króla. Kochany Baton. Pozdrawiam króla. Pozdrawiam Roxa MB, pozdrawiam wszystkich widzów Shizera, Dolka. O, teraz idealnie się wlałem ten zakręt, trochę skrócić można. O nie! Ooo, ale to jebło. Co jest na mnie? Spowodowano kolizję, nic nie zrobiłem. Ale mi przypierdzieli, to jego wina. Miał dużo miejsca jeszcze. Zamieszanie teraz jest, muszę to wykorzystać. 80. I jak mi ten boli już. Chyba coś mi uszkodzili. Chyba nie, na szczęście nie. Ale przywalił mi w koło. Na szczęście nie w skrzydło. Ale raczej Baton ma po dobrym wyniku. Wow, gdzie się to?
Jeszcze dwa okrążenia. Dwa okrążenia decydujące o przyszłości Caterhama i Mateusza Fułka. Walka, będzie walka, będzie się działo. Zaciek trzyma na biegu. Adrian Sutil. Rzuci za mną. Przede Mateusz Fułek, zobaczcie jaka podsterowna, co się dzieje z bolidem. Mateusz kontra Sutil. Niemiecki kierowca, teraz Saubera, wtedy Force Indii. Mówi, że jest za gruby dla bolidów, nie może ujechać. Jego wina, trzeba było mnie wpieprzać, albo mnie urosnąć. Ale zobaczcie jaka podsterowność bolidu, ile on traci w zakrętach. Będzie walka, będzie się działo. Zuti, patrz z prawej, z lewej, czy go atakować, czy nie. Teraz ciasny sektor drugi. Tu teraz najwięcej, bo nie mam go przyczepności. Zobaczcie, co się dzieje z bolidem. Jeszcze trochę, 1,5, 1, 1 druga, czwarta okrążenie przede mną. 30 za mną Zuti, 32 przede mną Kimi. Co się dzieje z tym bolidem? Mateusz Fułek walczy. Polak, Polak z Kalisza. 21-letni, zobaczcie, co robi z tym bolidem, jak walczy. Zaraz zaczyna ostatnie okrążenie, jego bolid ma dosyć. Wow! Zobaczcie, co się dzieje. Jaka walka, czerwone brody, opony bordowe. Hülkenberg, Maldonado, Sutil, wszyscy w jeden zakręt, razem. Nico Rosberg skończył Grand Prix, a my walczymy, ostatnie okrążenie. Co za walka, ile bolidów za mną. Hülkenberg zbliża się. Będzie chciał wejść po zewnętrznej, wewnętrznej. Aj, Mateusz traci. Wow, panowanie nad bolidem, co się dzieje? Hülkenberg już wyprzedził Mateusza. Mateusz stracił jedną pozycję. Mateusz jest 10, będzie walczył o punkcik. Czy da radę? Skracać gdzie się da już. Ojej, już mam po bolidzie. Koniec, Mateusz, koniec, koniec jego Aj, dostał spina! Kraksa. To było... Co ja miałem zrobić? No Maldonado mnie uderzył. Już się zdenerwowałem. To samo co w Hiszpanii. Dałem się wszystko. Dajcie łapkę w górę za to. To się ten boli. Jedzie, jedzie, jedzie. Szkoda, dałem się wszystko, co zrobię. Ja nie wiem, czy zrąbałem jeszcze taktycznie, nie wiem, jakie panuję na początku przód. Walczyłem, zrobiłem wszystko, co mogłem. Ale ten bolid już nie chciał. Musicie mi dać od razu łapkę. Wyjdzie powrót, od razu idę nagrywać. Chyba Belgia teraz, to może tam coś przewalczę.
18. Tragedia. Ból, żal, ból i smutek. Trudno. Będę walczył. 9. klasyfikacji, 41 punktów. No niestety, dobra. Nie płacz, nie płacz, inżynier, będzie dobrze, to się wyklepie, posmaruje i będzie jak nowe. Znowu wygrałem chociaż z team partnerem. Piąty poziom. O, oferta kontraktu? Sauber. Nie, Zawinę. To? To? Williams. Williams, produkcja Williamsu robi się coraz lepiej. Dziękuję, komentujcie. Może przejść? Myślę. Przełażę do Williamsa. Widzicie to? Czy to widzicie? Przychodzę. Przeszedłem do Williamsa. Moim team partnerem jest Pastor no do. Dajcie łapkę za to na pewno, musicie dać. Komentujcie, subskrybujcie.